Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero jeden sześćdziesiąt dwa brzmi jak usterka obwodu sondy lambda O dwa, bank dwa, sensor trzy. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może być pisana jako usterka obwodu czujnika tlenu O dwa, bank dwa, sensor trzy. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero jeden sześćdziesiąt dwa. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest kodem ogólnym. Błąd P zero jeden sześćdziesiąt dwa jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Kod diagnostyczny P zero jeden sześćdziesiąt dwa odnosi się do trzeciej sondy lambda O dwa, znajdującej się w banku dwóch, za katalizatorem. Mierzy on ilość tlenu przedostającego się do spalin. Do czujnika O dwa dochodzą cztery przewody. Dwa przewody S A przeznaczone dla elementu grzejnego, a dwa dla danych czujnika. Element grzejny powinien mieć napięcie akumulatora na jednym przewodzie przy wyłączonym silniku. Na drugim powinna być masa. P C M dostarcza napięcie pięć dziesiątych V do czujnika O dwa, które zmienia się w zależności od zawartości tlenu w spalinach. P C M zapewnia również uziemienie czujnika. Zmiany zawartości tlenu powodują zmianę rezystancji czujnika O dwa. Ta zmiana rezystancji wpływa na napięcie pięć dziesiątych V dostarczane przez P C M. Może się ono wahać od jednej dziesiątej do dziewięciu dziesiątych V. Wartość i jedna dziesiąta oznacza całkowite zubożenie, a i dziewięć dziesiątych oznacza całkowite wzbogacenie. Znaczenie tego kodu jest takie, że napięcie O dwa, sondy lambda, było niskie przez ponad dwie minuty lub czujnik nie jest w ogóle aktywny. Jest to odbierane przez moduł sterujący silnika, E C M, jako usterka i w konsekwencji ustawiany jest kod błędu P zero jeden sześćdziesiąt dwa O B D dwa. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero jeden sześćdziesiąt dwa dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest to również określane jako check engine lub po prostu check engine light. Może również objawiać się jako zapalenie się lampki ostrzegawczej check engine na panelu sterowania. Nadmierne zużycie paliwa. Nadmierny dym z rury wydechowej. Usterka P zero jeden sześćdziesiąt dwa nie jest uważana za poważną usterkę, ale jej wystąpienie może skutkować zwiększonym zużyciem paliwa i nadmierna emisja spalin. Dlatego zaleca się jak najszybsze usunięcie tej usterki. Przyczyny błędu. Kod P zero jeden sześćdziesiąt dwa może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów, czujnik tlenu O dwa może być uszkodzony.
W obwodzie sygnału sondy lambda O dwa może występować zwarcie napięciowe. Wysoka rezystancja lub przerwa w obwodzie sygnału sondy lambda O dwa. Kontakt przewodów z gorącymi częściami układu wydechowego. Uszkodzenia i wycieki powietrza przed sonda lambda. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero jeden sześćdziesiąt dwa? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P zero jeden sześćdziesiąt dwa. Wymień uszkodzony czujnik. Wyeliminować zwarcie, przerwę lub wysoka rezystancję w obwodzie sygnału O dwa. Wyeliminuj zasysanie powietrza. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Wszystkie zapisane dane i kody błędów należy odczytać za pomocą skanera O B D dwa. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj pojazd. Aby sprawdzić, czy kod P zero jeden sześćdziesiąt dwa pojawi się ponownie. Sprawdź napięcie sondy lambda w czasie rzeczywistym za pomocą skanera diagnostycznego. Aby sprawdzić, czy sonda działa prawidłowo. Sprawdź przewody elektryczne i złacze sondy lambda pod kątem korozji i uszkodzeń. Sprawdzić sondę lambda pod kątem zanieczyszczeń i uszkodzeń płynów. Sprawdzić układ wydechowy pod kątem wycieków spalin i naprawić ewentualne nieszczelności. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero jeden sześćdziesiąt dwa może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi, B M W, Ford, Jaguar, Mercedes-Benz, Peugeot, U A Z, Hyundai. W przypadku kodu błędu P zero jeden sześćdziesiąt dwa czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P zero jeden trzydzieści, P zero jeden trzydzieści sześć, P zero jeden czterdzieści dwa, P zero jeden pięćdziesiąt, P zero jeden pięćdziesiąt sześć, P zero jeden sześćdziesiąt trzy, P zero jeden sześćdziesiąt cztery, P zero jeden sześćdziesiąt pięć, P zero jeden sześćdziesiąt sześć.